Na samym początku mam dla Was wyniki konkursu na moje wszystkie Momo, czyli od Momo truskawki do Momo misia i wygrała ta osóbka, a więc gratulacje wygranej. I mam dla Was kolejny konkurs i tym razem jest to konkurs na prezent na Momio. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać w komentarzu swój nick na Momio. Hejka, witajcie! Dzisiaj będę robiła mój najstarszy look na Momio, a raczej będę się starała zrobić taki typowy look, jaki robiłam na Momio, jak zaczynałam grać, a więc zapraszam do oglądania. Ok, a więc możemy sobie zacząć wybierać i ja zawsze zaczynałam od sukienek. Po prostu wybierałam sukienki i zazwyczaj w sumie jak brałam jakąś sukienkę, to, to brałam tą, ale pamiętam, że potem jak już troszeczkę miałam więcej tych diamentów, to kupiłam sobie tą sukienkę i wszędzie łaziłam tylko z tą sukienką. Więc dalej możemy przejść do butów. I tutaj, jeżeli chodzi o buty, to tutaj też zazwyczaj chodziłam w tych butach, bo one nawet pasowały do tej sukienki i w nich sobie zawsze chodziłam. Albo ewentualnie w tych chodziłam, ale zazwyczaj to były właśnie te buty. Dalej możemy przejść do jakichś nakryć głowy i tutaj nic nie wybierałam. Jeżeli chodzi o włosy, to tutaj te wybierałam albo te. I to właśnie tak zazwyczaj były te włosy. Jeżeli chodzi o usta, to, to zawsze był ten kolor. E, dalej, jeżeli chodzi o tutaj jakieś dodatki, to wydaje mi się, że te paznokcie dawałam sobie często, tylko że nie wiem, którego roku są te paznokcie, bo może ja je zaczęłam ubierać trochę później, więc tutaj raczej z tych paznokci zrezygnuję i przejdę do torebek. I tutaj tą często sobie brałam, więc ją właśnie teraz wezmę. Chociaż ona w sumie tak no jakoś bardzo nie pasowała. Jeżeli chodzi tutaj o jakieś kurtki, to często brałam tą. Potem jak miałam coraz większy level, ale nadal taki, taki dwudziesty, trzydziesty, to jeszcze tutaj jakiś makijaż sobie brałam. I tutaj pamiętam, że w tym, tak, w tym. Tutaj, jeżeli chodzi o jakieś kolczyki i naszyjniki, to tutaj nic nie brałam stąd. Stąd jak brałam, to tylko brałam sobie piegi. Jeżeli chodzi o okulary, to nie brałam okularów. Tutaj, jeżeli chodzi... O, to, to sobie zawsze brałam na usta. I jeżeli chodzi o jakieś soczewki, to zawsze to był ten kolor. Tutaj nic nie dawałam.
I jeżeli chodzi o jakąś pozę, to zazwyczaj była to ta poza. Ok, a więc tak wygląda mój typowy look na Momio, jaki sobie robiłam, gdy zaczynałam grać w Momio. To tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, a ja już się z Wami żegnam, no i pa pa!